Cześć kochani i witam Was serdecznie na moim kanale The Amerykanka. Jeżeli mnie jeszcze nie znacie, to ja mam na imię Karolina i prowadzę właśnie kanał na YouTubie o studiowaniu i życiu w Ameryce. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam wyjazd z powrotem na studia w Stanach. Wracam już na mój ostatni semestr i będę kończyła studia. Także jeżeli Was to interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. A co ty tutaj, mamciu, mi pichcisz na drogę?
No, chciałaś schaboszczaki, więc <laughs> smażyłam o 6 rano.
To jest obowiązkowe, żeby zrobić kotlety schabowe i kanapki z kotletami schabowymi na drogę. Ile mi zrobisz? Ile zrobisz?
No chciałaś 3. <laughs> No nie wiem, mogę ci 10 zrobić.
Nie, 3 wystarczą, bo jeszcze sobie zjem w Chicago, jak wyląduję. Zobaczcie, takie prezenty moja mama dostaje. Tu nie ze Stanów, co prawda, Belgrad. Odwiedziłam swoją przyjaciółkę w Belgradzie. Nowy Orlean, super miejsce. Boston, Nowy Jork. Co by tu jeszcze wam pokazać? Dubaj, to też nie mój niestety. Ale tu jeszcze mamy San Francisco i Route 66.
Bo niektóre to są z moich wycieczek.
Idziemy zobaczyć, co mój kundelek przepiękny robi. Zakopany tutaj. Dzień dobry! Dzień dobry, piękna! Ojej, jaka zaspana jestem. Musisz się pożegnać ze mną, malutka. Zobaczcie, jaka piękna zima nas zastała dzisiaj rano. Chodź, Blanusiu. Mnie przypadła dzisiaj tura wyjścia z Blanusią na dwór, bo moja mama te kotlety smaży, a tutaj podjeżdża moja <laughs> przyjaciółka, bo to jest ostatni czas, żeby się z nią pożegnać przed wylotem. Nie może mnie niestety zawieźć do Warszawy, jestem z Katowic, a wylatuję z Warszawy, więc moja przyjaciółka tutaj zaraz wyjdzie, zaraz wam ją przedstawię. Cześć, Maro! Moja najlepsza przyjaciółeczka. Patrz, kto to przyszedł? Przywitaj się.
Cześć, Blana! Ojejku!
Ojej!
Ojejku, no jaj, malutko.
Nie jest zimno. A mogłam ubrać w ubranko, zapomniałam.
Wzięło cię na taki śnieg.
No dobra, chodźmy się przejść. To co, Maro, będziesz za mną tęskniła? Wiesz, teraz nie wiadomo, kiedy wrócę. <laughs> Nie, bo będziemy płakać. <laughs> Chodź, idziemy. Szybko, szybko, szybko. To następny gość, który przyjechał mnie pożegnać. A właściwie nie, ten gość jedzie z nami do WWA stolicy. Cześć!
Hej.
<laughs>
Bułeczki kupiłem na śniadanie. <laughs>
<laughs> Mamusia.
Jedzcie, a ja idę zrobić te kanapki na drogę.
O. Sasik!
Przecież musimy jeszcze kłódkę zapiąć.
No, jeszcze w ferworze pakowania zgubiłam gdzieś kłódkę, pewnie gdzieś leży w mojej walizce, ale już nie było czasu jej znaleźć. <laughs> Więc musiałam wejść i kupić taką malutką kłódeczkę. Ale bardzo dobrze, bo zapomniałam kupić słodyczy dla moich amerykańskich znajomych, więc kupiłam oczywiście takie żelowe cukierki
O, one są pyszne, mieszanka krakowska.
Nie, to nie mieszanka krakowska. To jest z Wawela i tak samo kupiłam parę czekolad i takie krówki.
Masz brudne koło. Kolor, kolor.
Mhm.
<laughs> Nagrywasz to.
Kochani, szybka przerwa w drodze. Jesteśmy jeszcze przed Warszawą. Mamy, no jeszcze nie przed Warszawą, mamy jakoś 100 kilometrów, ale obowiązkowa musiała być przerwa na hot doga.
No.
Jak tam? Jak tam u was? <laughs> Jak tam wasze hot dogi?
Pyszna.
No jedziemy na lotnisko. Odwieźć małą Karolcię.
Patryk prowadzi.
Patryk prowadzi.
Ja sobie jadę.
Odwróć teraz, wiatraki widać.
Wiatraki!
No, co powiesz nam, Karolciu? Jak się czujesz? Przed wylotem?
Zestresowana, gula w żołądku i w gardle.
Tak jak przed maturą.
Stres niesamowity, nieważne <laughs> ile razy lecę do Ameryki, zawsze jest to samo. Ile jeszcze mamy?
Sprawdzam.
Z 40 km.
Dobry czas.
40 Ziban.
Jeszcze pół godziny i będziemy 2 godziny przed wylotem. No to dojechaliśmy, kochani. Czas się żegnać z Polską.
Nie. Kochani, ja dostałam już swoją kartę pokładową. Ukulelka może ze mną lecieć. Pan powiedział, że jeżeli by mnie nie wpuścili, to mam coś tam im zagrać i mnie wtedy wpuszczą z ukulelką. Bardzo fajna obsługa tutaj w locie. Polecam. Bardzo miły pan, nawet zmienił mi miejsce, bo ja wolę zawsze przy oknie, bo wtedy mogę sobie spać, więc bez dopłaty nawet udało mi się zmienić miejsce. No i trzeba będzie iść na security check zaraz. Patrzcie, to są rzeczy, które zostały skonfiskowane przez funkcjonariuszy celno-skarbowych. Ludzie naprawdę chcieli takie rzeczy przewieźć. Patrzcie, taką skórę.
Sobie przywiózł skórę tego?
Nie, patrzcie, taką stąd, noga słonia.
Tu jest na przykład, patrz, biały niedźwiedź
Stopę słonia.
A torebka z czego?
polarny. Krokodyl chyba.
Ty, Karola, to
Krokodylek.
Tak, krokodyl.
jest skonfiskowane przez funkcjonariuszy, patrz.
Tak, widziałam, powiedziałam.
Ja pier...
Słoń afrykański, taki wielki róg. Pa! Pa, familio! <laughs> Ale jesteśmy romantyczni. <laughs> Pa! Potrzebuje pani tutaj paszport też, czy?
Właśnie wyszłam z lotniska i może zastanawiacie się, czy potrzebowałam test na koronawirusa. Nie potrzebowałam takiego testu, a oczywiście go zrobiłam, ponieważ bałam się, że nie wpuszczą mnie do Ameryki, ale nic takiego nie było wymagane tutaj. Czekam właśnie na moją podwózkę. Wylądowałam szczęśliwie w Chicago. Bardzo fajny był lot, nie było żadnych turbulencji, także bardzo się z tego cieszę. Witam Was z Ameryki, kochani. Pierwszy raz w tym roku. Bardzo się cieszę na ten nowy rok. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Ja teraz czekam na moją podwózkę i wracam do siebie, do akademika. Czekajcie na więcej vlogów. Do zobaczenia, kochani.